Czy zwierzaki mogą chorować za nas? Zostań ze mną, powiem Ci niezwykłą historię kobyły, która miała raka kopyt. I skąd ten rak w ogóle się u niej wziął? W październiku 2023 roku odezwała się do mnie właścicielka pewnej kobyłki. Ja już wtedy zaczynałam, stawiałam swoje pierwsze kroki w rozmowach ze zwierzętami, ja już wtedy próbowałam rozmawiać ze zwierzakami, ja już wtedy pracowałam z nimi energetycznie i kobyłka o imieniu Shanti trafiła do mnie właśnie wtedy, dokładnie w momencie, w którym ja, pamiętam, dałam ogłoszenie na grupie jeździeckiej, bo konie to moje, oczywiście moja największa miłość i poprosiłam ludzi, którzy mają problemy ze swoimi zwierzakami, żeby się po prostu do mnie odezwali i ja spróbuję jakoś pomóc, tak? Jakby, no była taka moja trochę dziesięcina, trochę takie poczucie, że chcę coś dać z siebie, od siebie. No i trafiła do mnie Shanti. Shanti kobyłka, która miała zdiagnozowanego raka w 3 kopytach. No i oczywiście w miarę tego, jak sprawdzałam, skąd się mogła wziąć jej historia, co się wydarzyło i tak dalej, dostałam mnóstwo różnych informacji. Jedną z informacji, którą otrzymałam, było konkretne imię. Bruno. Konkretne imię. Usłyszałam, że jest to koń. Jest to koń, z którym ona miała do czynienia. Właścicielka Shanti powiedziała, że ona nie zna żadnego konia Bruno i że ona w ogóle nie wie, o co mi chodzi. To był czas, kiedy ja jeszcze się odrobinę cykałam, że tak powiem. Ja jeszcze nie wierzyłam w ogóle w swoje zdolności, nie wierzyłam, że w ogóle ja cokolwiek sczytuję dobrze. I powiem Wam szczerze, że ta informacja jeszcze podana trochę w taki sposób, tak mnie tąpnęła, słuchajcie, że mówię, kurde, może ja to wszystko zmyślam, a może ja tu tam coś sobie wykombinowałam w głowie, jakieś pierdololo ludziom opowiadam, nie? Naprawdę mnóstwo różnych wątpliwości się we mnie pojawiają i do dziś one gdzieś tam potrafią wybrzmieć we mnie. No ale wtedy pamiętam, że faktycznie mówię, okej, no dobrze, no może coś źle sczytałam, może nadinterpretowałam. Wtedy ja robiłam po 3-4 sesje dziennie, słuchajcie, z tymi zwierzakami. Mówię, może mi się coś pomyrdało. No nie wiem, nie wiem. Odłożyłam temat na bok. Mówię, okej, no dobra, trudno, coś źle zinterpretowałam. Następnego dnia dostaję wiadomość. I tutaj zacytuję Wam tę wiadomość, bo nie chcę jej przeinaczyć. Dostałam informację taką. Przypomniała mi się jedna rzecz a propos tego Bruna. Na dosłownie 2-3 godziny do naszej stajni przyjechał koń, którego zwali właśnie Bruno. Widzieli się tylko przez chwilę, przez płot. O co z nim chodzi? No i tutaj, słuchajcie, dostałam przekaz, że oni mają ze sobą kontakt. Że ta kobyła i ten koń Bruno mają ze sobą fizycznie, <laughs> telepatycznie kontakt, tak? Że ten fizyczny kontakt nie jest im potrzebny do tego, by móc realnie ze sobą rozmawiać.
No i słuchajcie, co mi napisała dalej. Bruno był koniem z interwencji. Jego właściciel pętał go drutem i kantar z łańcuszkiem wrósł mu w pysk. Strasznie cierpiał. Przez te pętanie miał problemy z nogami. Znajoma próbowała odzyskać jego zaufanie i pracowała z nim jakieś 4 miesiące, ale ostatecznie nie wiemy, co się z nim stało. I słuchajcie, to do czego dąży ten filmik, to jest informacja, że wasze zwierzaki mogą przejąć od was jakiś rodzaj problemu, ale mogą też być sygnałem, że ktoś inny, inny zwierzak na przykład cierpi. I tu powiem Wam historię mojej kobyły, która w zeszłym tygodniu, bo jestem teraz na takim 6-tygodniowym, bardzo intensywnym szkoleniu z Amelią Kincaid, i tam spotykamy się i konkretnie to już jest dla, że tak powiem, absolwentów pierwszej rundy. <laughs> I tam spotykamy się co tydzień i robimy konkretne odczyty. I to już takie naprawdę bardzo głębokie odczyty, bo odczytujemy z poziomu, bardzo głęboko z poziomu zdrowia i tak dalej, i tak dalej. No i w zeszłym tygodniu Awia, moja kobyła, była pierwszym zwierzakiem, który był odczytywany. No i wyobraźcie sobie, że Awia powiedziała, że boli ją tylne kopyto. Ktoś tam odczytał, że ją boli tylne kopyto. Byłam u niej 2 dni wcześniej, mówię, kurczę, no nic się nie dzieje. Awia jest takim koniem, którego jak się dotknie w kopyto, jeżeli cokolwiek by ją bolało, to ona po prostu natychmiast to pokazuje. To nie jest koń, który ukrywa ból i tak dalej. Mówię, więc dziwne to jest dla mnie w ogóle, jakaś taka dzika historia. Mówię, ale dobra, nauczona swoim przykładem, mówię, nie będę interpretować tego, zostawiam to. Jeżeli faktycznie będzie odczuwać ból, no to prędzej czy później go pokażę i zobaczymy, miałam być u niej za kolejny dzień, więc mówię, jeszcze raz sprawdzę dla pewności. W międzyczasie u Awi w stadzie była pani weterynarz robić rutynowe sprawdzenie, co tam się dzieje u różnych koni. I jedna z kobyłek źle się czuła, po prostu źle się czuje. Co się okazało? Że to tylne kopyto, które Awia pokazała, to było kopyto innej kobyłki, która miała ropę w kopycie, która sama nie pokazywała tego. I to, co jest niezwykle ciekawe, że Awia sobą pokazała, co się dzieje z innym koniem w stadzie. I bardzo często nasze zwierzaki wcale nie pokazują tego, co im dolega, szczególnie w kontekście tych kudłatych rozmówek i tych rozmów i odczytów telepatycznych. Bardzo często nie mówią o tym, co im dolega, a co dolega osobom bliskim im, innym zwierzakom, z którymi mają do czynienia i tak dalej. O tym też będę mówiła na tym webinarze. I tak, odpowiadając na pierwsze pytanie postawione tutaj podczas tego TikToka, to tak, zwierzęta potrafią przejąć choroby bliskich osób i bliskich zwierząt, potrafią też naprowadzać nas na to, co z nami jest nie tak, co my mamy u siebie do sprawdzenia. Bardzo często są lustrem, bardzo często są lustrem jeden do jednego tego, co my mamy w sobie do uzdrowienia i o co nam chodzi. I nie chodzi o to, żeby się, wiecie, teraz jakoś tak szczególnie do siebie przychrzaniać, nie? Bo mamy takie poczucie, o Jezu, to jak mój pies, nie wiem, chorował na coś tam, to to jest moja wina i tak dalej. Nie, absolutnie. To nigdy nie jest wasza wina, bo one zawsze to robią dobrowolnie. To nigdy nie jest tak, że zwierzak jako istota weźmie sobie waszą chorobę, bo ktoś go do tego zmusza. Absolutnie nie. One decydują, co robią. I jeżeli chcą być dla was lustrem w kontekście choroby, to będą. Bardzo często mają nas czegoś nauczyć. I są zwierzaki, które na przykład chorują, dlatego że my chcemy się kimś opiekować. I mamy taką ogromną potrzebę bycia potrzebnym i bycia opiekuńczym i dbania o kogokolwiek. I często nie dbamy o siebie wtedy, więc o tym też będę mówiła na webinarze, jak zwierzęta jako lustra potrafią pokazywać nam pewne rzeczy dotyczące nas. Więc to, co jest mega istotne w tym całym filmie, to jest temat introspekcja i autorefleksja. Spójrzcie na wasze otoczenie, spójrzcie na siebie i zobaczcie, co te zwierzaki tak naprawdę chcą wam pokazać, bo bardzo często pokazują wam rzeczy, które macie ze sobą do zrobienia. I pamiętajcie, pamiętajcie, bo to jest niezwykle istotne, że jak zaczniecie już sobie uczyć się tej telepatycznych rozmów ze zwierzętami, jak zaczniecie szukać odpowiedzi u swoich zwierzaków, co może być problemem na przykład, to nigdy tego nie interpretujcie, przynajmniej na początku. Zawsze najpierw zbieramy informacje, a dopiero potem wchodzi analiza. Czasem dopiero po czasie przychodzi to olśnienie, no tak, teraz już wiem, to dokładnie o to chodziło, o tego zwierzaka, o tego konia, o nie wiem, o tego kota, o coś tam, o coś tam. Więc nie wątpcie w siebie. <laughs> Po prostu nie wątpcie w siebie. Tym filmikiem chciałabym Was jeszcze raz zaprosić tych, którzy się jeszcze nie zapisali. Jest nas już taka gromada, że ja jestem po prostu w tak ogromnym szoku i jestem tak niezwykle szczęśliwa, że jest Was tyle osób, które chce się realnie nauczyć rozmawiać ze zwierzakami. Więc nie wiem, co Wam powiedzieć. Po prostu doczekać się 25 nie mogę, naprawdę się nie mogę doczekać. Będziemy robić odczyt na żywo i tak dalej, więc no będzie się działa magia. To Wam gwarantuję i to Wam obiecuję. I powiem Wam, że jak tak patrzę na tą prezentację moją, to tam nie będzie pierdololo. Tam będą konkretne <laughs> informacje, więc mam nadzieję, że będziecie na to przygotowani. Ściskam Was ogromnie, całuję i do jutra pewnie.